Niechaj wasze dusze uwolnią się od cierpienia. Zstąpcie na świat, aby żyć normalnie, naprawiając wszystkie swoje błędy przeszłości. Jako wasz Pan daję wam tę szansę. Nie zmarnujcie jej, bowiem kolejnej nie będzie. A ty, człowieku, zapamiętaj. W piekle diabeł nie jest potworem.
Kurwa! Nie wiem, ile można tak spadać, ale robi się to już trochę denerwujące.
Wiem, mnie też to denerwuje, ale jebać to, mamy ważniejsze rzeczy do roboty. Musimy kogoś znaleźć. Bardziej denerwuje mnie to, że nawet nie wiem, gdzie jesteśmy i co do kurwy nędzy tutaj robimy.
Dobra, dobra, nie drzyj się tak, bo zaraz coś po nas przyjdzie.
Spokojnie, zdenerwowałem się.
Kurwa!
Kurwa!
To jeden z nich!
Cicho! Śpi, jeżeli go obudzimy, to zwoła innych.
Spoko, nie pomyślałem.
Czemu oni trzymają ich w klatce? Przecież gdyby chciał, już dawno dałby radę nas zabić.
Też tego nie ogarniam, ale coś tak myślę, że wolę nie wiedzieć.
Czemu?
Przeczucie.
O kurwa! Kolejny wpis do wielki tunel! Wreszcie jakaś odmiana, co nie, Geralt?
Zamknij się, zaraz dowiedzą się, gdzie jesteśmy.
Sorry, Geralt. Ostatnio coś mi się dzieje i to oko cały czas mnie piecze.
Mnie bardziej interesuje, dlaczego moc się czerwony, niż to, czy cię piecze.
Ta, dobra, mniejsza o to. Gdzie idziemy? W lewo czy w prawo?
Na prawo.
No, nie chce mi się łazić po tych zasranych laboratoriach.
Coś ty się taki agresywny zrobił, Kubix.
Nie wiem, pewnie to miejsce tak na mnie wpływa.
Pewnie tak.
Czekaj, Geralt, coś mi tu nie pasuje.
Co niby?
Może mi się tylko wydaje, ale ten pokoik jest odnowiony.
Co do...
Też mi się nie chce wierzyć, Geralt.
Kurde, jak to jest możliwe?
Dziwne, bo dziwne, ale dałoby radę zaczekać tu jakiś czas.
Nie radzę.
Co? Kto to powiedział?
Spokojnie. Nie musisz się mnie bać. Powiedzmy, że jestem tu, aby trochę rzeczy wam wyjaśnić. Geralt i Kubix, jak mniemam.
Tak, ale skąd wiesz, jak się nazywamy?
To nieistotne, ale Geralt, powiedz mi, czy spotkałeś pewnego człowieka w podartych ubraniach z siwymi włosami?
Ta, niestety nie wiem nawet, jak się nazywa.
Hellscream. Jest on jednym z 12 czystych, a ja noszę imię Thrall.
Zaraz, ale kim są ci czyści i kim ty jesteś?
Jestem jednym z czystych, tyle ci powinno wystarczyć.
Dobra, ale kim są czyści?
Bohaterami piekła, w którym się znajdujecie. To my ratujemy wam tyłki, od kiedy wpadliście do tej dziury. I powiem wam tak, jesteście jedynymi, którym udało się tak daleko zajść.
Co? To tu byli jacyś inni ludzie?
Tak, ale nie da się ich już nazwać ludźmi. Ale powiem wam, że jesteście już blisko.
Okej, to powiedz, gdzie jesteśmy, no i gdzie idziemy.
Jesteście na drugim poziomie piekieł i idziecie uratować nas.
Kurde, to ty sobie z tym piekłem nie robiłeś jaj?
Nie, ale to nieważne.
Zaraz, zaraz, czy ty powiedziałeś uratować nas?
Tak, jak najbardziej. Ale dowiecie się więcej potem.
Okej, na razie mnie zatkało.
Możecie pytać o co chcecie, lecz odpowiem tylko na kilka pytań.
Okej, ale dlaczego nazywacie się czystymi bohaterami piekła?
Bo każde złe miejsce potrzebuje dobrego człowieka. A czystymi zostaliśmy nazwani przez te larwy.
A larwy to?
Po prostu bestie. Nazywamy je larwami, gdyż wysysają wspomnienia z miejsca, w którym się znajdują. Mniej więcej dlatego siedzą w celach. Byli w nich torturowani, gwałceni, okaleczeni. Wtedy, gdy przypominają sobie te wydarzenia, zaczynają doprowadzać się do szaleństwa. I mają dzięki temu potężne pokłady furii.
Zaraz, zaraz. Torturowani? Przecież to jest psychiatryk.
Błąd. Teraz jesteście w więzieniu, a ja jestem jego byłym strażnikiem.
Ja już nie ogarniam, jakim cudem z psychiatryka doszliśmy do więzienia.
I jak już wspominałem, jesteście na poziomie drugim, a byliście na trzecim. Już wiesz, o co chodzi.
A, czyli to coś takiego jak z książki Dantejskie Piekło, Boska Komedia.
Dokładnie to. Tylko że to nie jest normalne piekło, bo do niego bohaterowie nie mają wstępu. Jest to piekło stworzone przez ludzi.
Jak to przez ludzi?
Grzechy ludzkie są w stanie zrobić wiele złego. Pojedyncze grzechy nie są tak ważne, ale gdy ludzie w jednym miejscu nie przestrzegają 10 przykazań, to powstaje miejsce grzechu, w którym jesteście sprowadzani na złą drogę.
Czyli my też możemy tu oszaleć i doprowadzić się do tego stanu co inni?
Tak, ale nie za bardzo. Wy stajecie wyżej w hierarchii, czyli będziecie demonami. O ile się nie mylę, to z 12 demonów zostało tylko 5, a nas, czystych, jest już tylko 3.
Czyli dostajecie mocno w dupę.
Tak, ale wy możecie to wszystko zmienić.
Okej, ale jak?
Dochodząc do ostatniego poziomu piekieł, na sam koniec tego paskudnego miejsca.
A jesteś w stanie powiedzieć, czemu mam to czerwone oko i czemu kurwa cały czas mnie tak piecze?
Co masz? Nie ma czasu do stracenia! Dojść do końca tego poziomu, tam wyjaśnić coś zrobił głupcze, ale teraz nie dam rady. Musicie dojść do reaktorów, tam będę ja. Czeka was długa droga, to miejsce, w którym jesteście, jest bezpieczne od czarnej magii całego kompleksu. Jest takich przystań 3, idealnie po drodze do reaktorów. Tu nie może wam się nic stać. Nie mogą też wejść tu larwy ani demony. Musicie też uważać na Serafinę, demonicę Snow. Jeżeli was dorwie, to macie przesrane. I ostatnia, najważniejsza rzecz. Jeżeli usłyszycie alarm, to za wszelką cenę musicie tu dobiec. Nawet nie zastanawiajcie, tylko biegnijcie. Zasięg się... Powodzenia!
Dzięki.
Ciekawe, o co chodzi z tym okiem.
No, mnie też zastanawia, co że zjebał.
Haha, <laughs> bardzo zabawne. Skoro Tral powiedział, to chyba musimy tam iść.
Wiesz co? Coś nie ufam temu gościowi i całe to gadanie o piekle, o czystych demonach, przyjemnie się o tym czytało, ale proszę.
Geralt, zobacz, gdzie my jesteśmy. Co nas goni, co się tu dzieje. I tak mieliśmy iść do reaktorów. A tak poza tym, komu innemu chcesz tu zaufać?
W sumie racja. Dobra, idziemy.
Myślisz, że wyjdziemy stąd?
Musimy, Geralt.
Ech, pamiętasz te wszystkie zabawy, kręcenie wiadomości, spotkania. Było wspaniale.
Ano, było, ale co poradzić. Teraz lepiej się skup na tym, aby coś nas nie zaskoczyło, bo zaraz nie będzie co po nas zbierać.
Racja. Kubix, słyszysz?
Kurwa, to ten alarm! Uciekaj!
Biegnij, Kubix, biegnij!
Wspomnienia. Dzięki nim wiemy, co się wydarzyło. Wszystko, co pamiętasz, wpływa na to, kim jesteś, jak się zachowujesz. Szkoda, że ludzie boją się rzeczy, których nie pamiętają. Szczególnie ty. Wspomnienia są na swój sposób zabawne. Czasami, gdy staje ci się coś szczególnie strasznego, twój głupi umysł blokuje to, by cię chronić. Kiedy myśli, że wyświadczę ci przysługę, zabija mnie, zawierając te wszystkie obrazy. Przydarzyły ci się zdumiewające rzeczy. Przydarzyły ci się przerażające rzeczy. Nawet jeśli zapomniałeś, ja zawsze będę pamiętała. Byłam z tobą przy każdym kroku na drodze. Czaiłam się w cieniach, obserwując cię, dręcząc cię. Masz taki wyrafinowany strach. Nie mogłam się nim nasycić. W kółko wpuszczałam cię w najbardziej ekscytujące czasy twego życia. Za każdym razem patrząc, jak popadasz w bezmyślny terror. Ożywiasz się. Gdybym tylko mogła patrzeć na twoje cierpienie przez wieki. Ale ten twój głupi umysł. Za każdym razem zapominasz wszystko, co razem przechodziliśmy i zachowujesz się, jakby nic się nie stało. Zaczytujesz się nawet przerażającymi historiami, czerpiąc z nich taką satysfakcję jak ja. Nie zdajesz sobie sprawy, jak wspaniale jest patrzeć na ciebie, gdy je kończysz. Żadna z tych opowieści nie może równać się z horrorem, jakiego doświadczyłeś. Chcę się z tobą bawić i spędzać więcej czasu.
Chcę widzieć, jak krzyczysz w przerażeniu. Chcę przeżywać twoją agonię milion razy. Chciałabym tylko, abyś zapamiętał cały lęk, który w ciebie wpoiłam. Chciałabym, żebyś mnie pamiętał.